Wyzywali trenerów, obrażali kibiców, oszukiwali kolegów, w niewybredny sposób prowokowali rywali, sięgali po doping. Historia mundiali to nie tylko historia wielkich piłkarzy, ale też słynnych skandalistów. Są w tym gronie głównie gwiazdy, których ego było zbyt wielkie, by mogli dostosować się do ogólnie przyjętych norm zachowania. Ale czy dzięki temu Mistrzostwa Świata nie są ciekawsze? Skandale wywoływali nie tylko piłkarze, ale i działacze. Jednym z najsłynniejszych było zachowanie szejka z Kuwejtu podczas meczu reprezentacji tego kraju z Francją na mundialu w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku. Przy stanie trzy do jednego dla Francji piłkarze znad Zatoki Perskiej protestowali przeciwko uznaniu czwartego gola dla Francuzów. Zeszli z boiska, twierdząc, że przerwali grę, bo wydawało im się, że słyszeli gwizdek. Wtedy na boisko wkroczył prezes Kuwejckiego Związku Piłkarskiego, szejk Fahad al-Ahmed al-Jaber al-Sabah, który domagał się od radzieckiego sędziego Mirosława Stupara zmiany decyzji. Ten uległ presji i gola nie uznał. Sędzia z Z S R R został potem wykreślony z grona międzynarodowych arbitrów. Francja ostatecznie i tak wygrała cztery jeden, z kolei nerwowy szejk dostał czternaście tysięcy dolarów grzywny. Dla Ulego Steina mundialowy skandal oznaczał koniec reprezentacyjnej kariery. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku bramkarz wściekł się, że przegrywa rywalizację z Haraldem Schumacherem. Któregoś dnia podczas śniadania Stein, patrząc na puste krzesło, wypalił: to jest miejsce błazna. Na tym miejscu zwykle siadał selekcjoner Franz Beckenbauer. Cesarz dowiedział się o wszystkim i niepokorny bramkarz wyleciał z drużyny. Pierwszym przyłapanym mundialowym dopingowiczem został Haitańczyk Ernst Jean Joseph. Na turnieju w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku dwudziestosześcioletni libero zagrał tylko w pierwszym meczu z Włochami. W spotkaniu z Polską już nie wystąpił, bo okazało się, że w jego organizmie wykryto niedozwolone substancje. Pechowiec tłumaczył, że brał leki na astmę. Tyle, że w przeciwieństwie do Marit Bjørgen czterdzieści lat później nie miał pozwolenia na zażywanie takich leków. Działacze z Haiti za karę zaciągnęli pechowego piłkarza do ośrodka treningowego, trzymali go tam wbrew jego woli, a następnie pobili. Skandal w kadrze Haiti pomógł więc naszemu zespołowi, który z łatwością wygrał siedem do zera.